I hej, jestem MaklerGames i witam was w kolejnym filmie na kanale. I w tym przypadku dzisiejszy film będzie, no dosyć taki, dawno tego nie było, tak, dawno tego nie było, jest to czysty taki chill commentary film na temat wielu newsów oczywiście w Call of Duty, które się wydarzyły, także no co, rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapę w górę, ponieważ to mi tutaj tylko, no wam tylko zajmie sekundę, a mi to trochę pomoże rozbudować ten kanał, także dzięki. No i co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy, ponieważ mamy trochę do pogadania, co niedawno nie było tych takich, wiecie, relaksujących, że tak powiem, rozmów. Pierwsza rzecz, taki temat w sumie moim zdaniem, tak, z którą wjeżdżamy, tak, z grubej rury jest to oczywiście Black Ops 2, tak? Ten kto wie, bądź nie wie, no to właśnie przedstawimy całą informację tutaj właśnie, jeżeli nawet nie wiecie kompletnie nic o tym, to generalnie jak wiecie, bądź nie wiecie, wyskoczyły ogromne plotki na temat oczywiście kolejnych kodów, które wyjdą. I jak zwykle te plotki się właśnie zdarzają rok lub nawet 2 lata, czasem nawet 3 lata w przeszłość, przed wiadomo wyjściem nowego koda, wiemy, co już mniej więcej będzie zaprezentowane, jaki setting koda i tak dalej, co nie, jaka gra będzie, jak będzie z tą całą przyszłością koda wyglądała, co nie? Więc 19 grudnia, przed oczywiście tutaj świętami, mieliśmy ogromne informacje na temat doniesień ogólnie kolejnego koda, czyli nie tego, co teraz wyjdzie, już jakby w tym roku, bo zaraz mamy 2024, prawda? Więc no, czyli mamy na myśli kolejnego koda, czyli koda, który wyjdzie w listopadzie 2025. Dla tych, co nie wiedzą, kod w 2024, tak, w listopadzie będzie to oczywiście to Call of Duty Black Ops Cold War. Tutaj jest mała szansa, że tą nazwę zmienią. Jest szansa, tak, ale nawet jak zmienią, to tutaj sporo wiemy wydarzeń na temat i tak dalej, settingu, wiadomo, 91 rok i tak dalej, co nie? Kampania Zombies, jak i multiplayer, oczywiście robione przez Treyarch, także tutaj ci, co nie wiedzą, to taki wiadomo, taki stary news jest oczywiście, ci, co wiedzą, to wiedzą, prawda, tylko przypominam dlatego, że mówię o kolejnym, kolejnym kodzie, czyli o tak zwanym pseudo remasterze Black Ops 2. Tak jest, moi drodzy, najlepszy kod ever zostanie pseudo zremasterowany i już dochodzimy dokładnie, o co chodzi. Ma się ukazać oczywiście on w 25 roku w listopadzie, co jest też takim śmiesznym zbiegiem okoliczności, prawda, że ci, co grali w 2012 w Black Ops 2 oryginalnego, lub po prostu ogólnie grali, czy wiedzą, to Black Ops 2, cały setting gry, tak, fikcyjny, fikcyjna akcja się dzieje w roku 25, tak, 2025, więc to jest też takie ciekawe, że gra wychodzi w 25, a raczej tak jakby albo pseudo remake, slash taki pseudo powiedzmy kontynuacja. No bardziej kontynuacja, ponieważ akcja bezpośrednio ma się gdzieś zaraz po Black Opsie 2, no może nie zaraz, ponieważ 5 lat później, czy mówiąc wprost, będzie w grze fikcyjny rok 2030. Jest to dosyć ciekawy setting, ponieważ no mamy wiadomo te zakończenia Black Ops 2 i mamy też te kanoniczne, więc to byłoby dosyć ciekawe, ponieważ byłby to taki trochę Black Ops 2,5 przed dosłownie Black Opsem 4. No cóż, mówię przed Black Opsem 4, gdyż Black Ops 3 jest bardziej w przeszłość i już tu ma tyle dosłownie dla tych, co nie wiedzą kompletnie. A więc Black Ops 2 dzieje się akcja w 25, tak, 2025. Black Ops 4 akcja się dzieje w 2043, A Black Ops 3 akcja, czyli wcześniejszy Black Ops, bo Black Ops 3 wyszedł wcześniej, czyli w naszym roku 2015, a Black Ops 4 wyszedł w naszym roku 2018, z czego akcję ma wcześniejszą, czyli mamy 43, tak? W Black Opsie <laughs> 4 jeszcze raz, a w Black Opsie 3 mamy najpóźniejsze czasy, czyli takie czasy futurystyczne, 2065, więc tak, to takie akcje przed Black Opsem 4, że tak powiem fabularnie, co nie? Ponieważ w 2030 ma się dziać cała akcja, cała fabuła i tak dalej i potem, gdy już, wiadomo, Menendeza z nami nie będzie, to po prostu zamiast tego będzie nowy villain. Jeszcze do końca nie wiemy, kim by był ten właśnie zły, złowrogi, wiadomo, tutaj zła postać, która występowała. Wiadomo, jest to bardzo daleko w przyszłość, więc nawet scenariusze pewnie jeszcze nie napisali i tak dalej, więc byłoby to ciekawe, gdyż te dwie gry pod rząd by Treyarch jakby, że tak powiem, obsługiwał, ponieważ byśmy mieli i grę, tak, Cold War, i potem rok później dosłownie mamy ich kolejną grę, która także wkluczy Zombies, tak, oparte na rundach, to jest też bardzo ważne do ujęcia. I najważniejsza rzecz, czyli tak naprawdę mapy, które były w Black Opsie 2 oryginalnym, pojawiłyby się właśnie w tym Black Opsie drugim, tym zremasterowanym, czy cokolwiek to będzie, prawda? Więc to byłoby dosyć ciekawe, taka, wiecie, mieszanka map ogólnie nowych, tak? Oraz mieszanka map starych, tak? Zremasterowanych z Black Opsa 2. Najlepszych map ever, jakie moim zdaniem są w historii Koda. Jedna z najlepszych. Tam nie ma map słabych, co właśnie przy Modern Warfare 2, tak, oryginalnym 2009 mogę na ludzie powiedzieć, że są słabe mapy, których ja zbytnio nie polecam. Nie, że nie mam fanu, ale nie polecam. No i wiadomo, dziś te mapy właśnie są teraz grywalne, tak? Teraz są w grze w Modern Warfare 3 zremasterowanym, wiadomo, 14 praktycznie letnim kodzie, tak? Mamy te mapy, powiedzmy, w pięknej grafice i tak dalej i wgrywają się pięknie, wiadomo, po prostu cały gameplay, ale wciąż niektórych wam po prostu lubię mniej niż niektóre bardziej, co nie? Więc no, Black Ops 2 tego, o czym mogę powiedzieć oczywiście inaczej, ponieważ Black Ops 2 mapy kocham wszystkie. No tutaj dużo wypowiadać, bo ja, jak dla mnie Black Ops 2 był takim ogromnym, jakby, nie wiem, dla mnie kodem, wiadomo, jak dla wszystkich jest jeden z najlepszych, zawsze były bitwy, który jest kod lepszy, czy MW2, czy Black Ops 2, zawsze, zawsze, od czasu, odkąd pamiętam. Więc no, dla mnie Black Ops 2 był taki ogromny, ponieważ tak naprawdę wtedy jeszcze bardziej inwestowałem w zombie swój czas i tak dalej, co nie? Wiadomo, zmieniałem się z takiego casualowego nubka Black Ops 1 do, wiadomo, do kolejnych kodów i do kolejnych, i potem wiadomo, Black Ops 2 wyszedł i po prostu było pięknie, było pięknie. Ponieważ Black Ops 2 to jest zawsze taki bliski kod memu sercu. Dajcie znać, jaki jest wasz taki kod sentymentalny, naprawdę dajcie znać. Do tego ma zawierać także Pick 10 system, który ostatni raz był w Black Ops 4, tak? Black Ops 4, czyli w ostatnim takim prawilnym kodzie w 2018. Jest to Pick 10 system, czyli zamiast biliona dodatków, biliona celowników, 70 celowników i innych miliona jeszcze innych kolb, luf i tak dalej, tak? Tego całego gunsmithu i perków, będziemy mieli Pick 10 system. Ale dla tych, co nie wiedzą, ponieważ ten Pick System już nie ma z nami od 5 lat, jest to nowy taki system klas, w sensie nowy, no stary, ale by był nowy, gdyby <clears throat> powrócił, tak? Jest to po prostu system, w którym masz tak jakby masz 10 punktów, tak? <clears throat> Tak jak sama nazwa, Pick ten system, czyli wybierz 10.
I po prostu wybierasz wszystkie perki, bronie i tak dalej, i dodatki. I każdy rzecz, którą wybierzesz, zabiera ci punkt twojej klasy. Czyli możesz sobie zbudować, załóżmy, broń OP, tak? Inwestując wszystkie dodatki, czyli inwestując wszystkie punkty w broń, bez perków, wtedy twoja broń jest naprawdę potężna, nie masz perków oczywiście. Albo zamiast tego inwestujesz, wiadomo, w inne rzeczy, typu budujesz może taką, załóżmy dwie słabe bronie, albo nawet jedną i wiadomo, wywalasz broń, dzięki temu, jak wywalisz drugą broń, tak, na przykład pistolet, to wtedy zyskujesz punkt i na przykład ten punkt możesz zainwestować w perki. Tłumaczę dla tych, co nie wiedzą, wiadomo, dla tych weteranów, co tutaj wiedzą, to w ogóle śmieję się, że tu tłumaczę, co nie? Ale no, dzisiaj mamy sporo ogólnie twarzy w Call of Duty, minęło ogromnej ilości lat i dosłownie pół dekady minęło od takiego klasycznego koda, 5 lat dosłownie, więc no, dlatego też tak to wygląda, mamy dosłownie dziś koda kierowanego przez Warzone, ale to nie jest tak, że multiplayer kieruje dzisiaj, to jest smutne oczywiście dla mnie, że Warzone dzisiaj, jak wbijamy na Twitcha, tak, ma 60 tysięcy ludzi oglądających, tak, naraz, gdzie taki MW ma 12, 15, może czasem 20 tysięcy, wiadomo, siedzących, oglądających multi czy zombie. Wiadomo, a przy Warzone jest ogromne ilości, ogromne tysiące. Ale to nie o tym temat, o tym temat, że no szykują się, mam nadzieję, niezłe lata, ponieważ ja kocham Treyarch, to jest moje ulubione studio, które robi Koda, tak, więc będziemy mieli 2 lata pod rząd run-based, czyli będziemy mieli 2 lata pod rząd normalne zombiaki z normalnymi rundami. Także były takie dziwne plotki na temat zombie, że nawet mają powrócić animację paka-punchowania, z czego, no mówię, tego nie było od 2018 roku, z czego wiadomo, jest to taki powrót do klasycyzmu, klasyki zombie, co nie? Jeszcze jakby były takie, wiecie, postacie zamiast systemu operatorów i tak dalej, to byłoby powrót dosłownie do korzeni koda i to takim najlepszym tonie, co nie? Więc no, to jest to, moi drodzy, Black Ops 2. Tak, to jest sporo tych informacji, ale no, według doniesień Black Ops Call of Duty 2025 wszystkie mapy Black Ops 2 będą zremasterowane, tak, w momencie premiery, czy tutaj jak mieliśmy przy MW3, wszystkie mapy z Modern Warfare 2 2009 były zremasterowane natychmiast po premierze, ale Activision najwyraźniej będzie oferować, wiadomo, mniejszą mieszankę zremasterowanych, powiedzmy, map, tak, <clears throat> i zupełnie, no, wiadomo, nowe mapy do, wiadomo, Koda 2025, czy też Black Ops 2 Remaster, jak to każdy mówi, co nie? I tutaj bazując na pierwszych plotkach, to harmonogram Call of Duty wygląda tak, że będzie teraz w 24 właśnie nowa gra Treyarch, tak? Tytuł Black Ops, osadzony w epoce tej, wiadomo, wojny, tam, wiecie, Zatoce Perskiej, czy ten rok 91, Gulf War, tak? Są w ogóle memy na temat tego, że jak będziemy grali w golfa, o nie, jak fajnie będzie golf w kodzie. <laughs> Nie, tak się to nazywa, Gulf War. To też zabawne, bo mamy Cold War, tak? Czyli zimną, ogromną wojnę, gdzie prawie doszło do trzeciej wojny światowej, w naszych, wiadomo, w naszym świecie. <laughs> To jest też takie moim zdaniem bardzo fajnym momentalnym wydarzeniem. Ale no, Gulf War niezbyt, jakby ja nie jestem zainwestowany w historię, zobaczymy, jak to będzie. Podobno to ma być w 91 roku i tutaj te postacie, które znamy, czyli Frank Woods i tak dalej, mają być niezbyt na planie pokazane, nawet tych postaci, które były w Black Ops Cold War, typu Adler i tak dalej, też nie mają być pokazane, więc to byłoby coś zupełnie oddzielnego, nowego. Do końca nie rozumiem, bo tutaj Zombies niby, z drugiej strony plotki Zombies mają opierać się na tym, że to jest bezpośrednia kontynuacja Black Ops Cold War, bo przecież będziemy mieli, wiadomo, te dalsze dosłownie urwanie historii się, gdzie widzieliśmy po raz ostatni po, wiadomo, wydarzeniach z Forsaken, na mapie Forsaken. Także Zombie zawsze dla mnie takie było fajne, że te mapy się tak jakby wiązały i plątały i tak dalej. Kiedyś to tak było, wiadomo, kiedyś były te uniwersum takie splątane, popsute, dlatego też lubię Zombies. Ale napiszcie, co o tym myślicie, już chyba się urwiemy z tym Black Opsem 2, jest tego, no można gadać i gadać. Zapraszam oczywiście na streamy, na takie casual rozmowy z powiedzmy taką burzą mózgu, no bo w końcu można zawsze się zebrać i pogadać, także dobra, przechodzimy raczej chyba do kolejnego tematu. Kolejną informacją jest taką, że nasz piękny Bobby Kotick w końcu odszedł od Activision po nawet nie wiem ilu latach i w sumie można nawet wygooglować, ile jakby on dowodził z Activision. A więc zrobiłem mały research i tak, Bobby Kotick był CEO, jakby ktoś nie wiedział, CEO w Activision Blizzard. Był właśnie od 91 roku. Także to jest to. I z dniem wczorajszym, czyli 29 odszedł. W końcu odszedł na zawsze. Służył dobre 32 lata, dobrze liczę? <laughs> Mniejsza, liczę około 30, był jako prezydent CEO Activision przez 30 lat. Oczywiście Activision już było wcześniej dłużej założone przez tam z innym ziomkiem, któremu on założył, ale tak, w końcu odeszedł, także wszyscy teraz dosłownie wypluwają tweety, jak bardzo go nienawidzą i jak bardzo groził, że zabije, jak ten, albo ci wywalę i tak dalej, co nie? Dosłownie deweloperów, więc tutaj zawsze to było po stronie Activision, jak bardzo byśmy nie wyzywali deweloperów, że gry są zepsute, Sledgehammer Games, naprawcie to Infinity Ward, jesteście debilami, jak robicie swoje gry, to zawsze Activision maczało swoje palce do gara, jak właśnie potem wyglądały kody, chociażby Sledgehammer Games przy tym najwięcej ucierpiał, bo zawsze oni byli w takim cringe time, że dosłownie musieli robić grę za grą pół roku i tam ogromne brudy wylatywały z tego wszystkiego i też o tym całym, nie powiem czym, strasznych rzeczach, które się działy w Activision. To był chyba cała ta sprawa, która była w 21, ale no, ogólnie fajnie, że tam znika i w końcu tutaj właśnie Spencer odezwał się do wszystkich pracowników, że tam na razie się z dzień na dzień nie zmieni i wasza praca, ale będziemy wprowadzali nowe zmiany, bla bla, jak to zwykle nowy prezydent, czyli tutaj król Xboxa Phil Spencer będzie tutaj dowodził, ale no, dla nas jako graczy Call of Duty też mam nadzieję sporo się zmieni, ponieważ oni na darmo nie wywalili 69 bilionów, tak? Jakby Microsoft dla Bobiego, znaczy dla Activision, po to, żeby po prostu, wiadomo, kupić sobie studio. Nie, oni kupili Bethesdę, oni kupili już bardzo dużo. Oni już kupili dużo studiów typu Bethesda i tak dalej, właśnie te marki, które im generują ogromne jakby, ogromne ilości pieniędzy, co nie? Więc tutaj moim zdaniem to To jest taki dla nich mądry ruch, teraz kupić te studio i po prostu zmienić w coś lepszego i jeszcze więcej, wiadomo, zadowolić graczy, jak i zadowolić jeszcze większe z tego profity, no bo tym, czym się stał kodem, jest to moim zdaniem takie dosłownie jakbyś w kabarecie puścił moim zdaniem. Okej, bywa lepiej raz podwozie, raz nadwoziem, ale no tym, czym był kiedyś kod, a tym, czym dziś jest, i to wszyscy mówią o tym, i to wszyscy o tym wiedzą i mówią hardkorowi gracze, czy na social mediach, influencerzy, czy youtuberzy i tak dalej. To wszystko widać, tak? To wszystko widać i ja nawet odczuwam jako jedna osoba, jak bardzo kiedyś był inny kod, a jaki dziś jest, nie wiadomo, ludzie mówią, o, zmienia się czas, czas leci zawsze do przodu i to tak jest, że tak to czujesz. Nie, kiedyś było dosłownie inaczej. I to jest najprawdziwsza prawda. Także jestem bardzo zadowolony, że Bobby Kotick odchodzi, teraz Phil Spencer, chociażby teraz już nie będzie tych pakietów, tak? Przykładowo, nie będzie tych pakietów, teraz wyszedł dosłownie ostatni pakiet do Modern Warfare 3, tak? Na PlayStation ekskluzywny, PS4 oraz PS5. Ostatni pakiet w historii, mam nadzieję, Combat Pack, tak? Czyli ekskluzywny skin, który jest wiadomo dla nas, tak? Jest takich zwykle było 6 za darmo, tak? Na PlayStation, a wy oczywiście dopiero po roku na Xboxie, jak i PC ci co grają, to dosłownie musieli ten kupić skin za 8 dych, tak? 8 dych każdy skin razy 6, no to macie dobre 5 stów, tak? Ponad za takie skiny, a my mieliśmy je za darmo, co nie? Więc to taka głupia ekskluzywność, wiadomo, to taka minimalistyczna, bo to tylko są kosmetyki, prawda? Ale no kiedyś były chociażby DLC, szybciej 30 dni na PlayStation, wiadomo, jeszcze kiedyś to w ogóle było tak, że my czekaliśmy, tak? Ja jeszcze pamiętam do czasu Black Ops 2, jak czekałem na DLC miesiąc później, tak? Bo po prostu wychodziło pierw na Xboxie, potem to dopiero się właśnie zmieniło. Ale wiecie, to były czasy, <laughs> gdzie dosłownie Black Ops 2 lata po premierze w 2014 roku miał dalej 300 tysięcy ludzi na jednej platformie, w jednym trybie. Czyli mamy myśli Xbox, tak, 360 na dosłownie, nawet dziś screena wam pokażę, jak znajdę, dosłownie na Xboxie <laughs> 360 w multi, nie licząc zombie, miał 300 tysięcy wyświetleń. A teraz jak wejdziesz na Steama, gdzie Steam obejmuje Call of Duty, całą grę, tak, mamy na myśli oczywiście jest tutaj Call of Duty, czyli mamy teraz całą markę Call of Duty, tak, to Steam teraz zmienił tą nazwę, Activision całą nazwę zmienił koda i pod tym właśnie tekstem Call of Duty mamy dosłownie Modern Warfare 2, tak, kampanię, Spec Ops, multiplayer, Modern Warfare 3, Zombies, multiplayer, kampania, wiadomo, Dmz, Warzone, wiadomo, Warzone ten stary, Warzone nowy. I to wszystko zawiera właśnie, wiecie ile graczy na obecną chwilę? 126 tysięcy. I wiadomo, jest to jedna platforma, PC, bla, bla, ktoś może dawać argumenty, że więcej gra ludzi na konsolach, no pseudo prawda, co nie, więcej pewnie na PlayStation niby najwięcej jest według statystyk, potem jest na Xboxie i najmniej na PC. Wiadomo, też PC w ogóle rozdziela dwie platformy, bo mamy Steama, tak, o który podałem, tam około jest teraz 126 tysięcy graczy, z czego jest to śmieszne, bo macie połowę tego, tak, macie połowę tego na Steamie graczy, <clears throat> tyle co było Na jednej platformie, w jednym trybie, na Xboxie. Tak, w 2014. I to było, wiecie, to jest chore, bo to jest chore, wiecie czemu? Bo to jest w ogóle kod, który już pseudo umarł, bo miał 2 lata, co nie? Bo w 2014 już dosłownie wyszedł Ghost, tak wcześniej, i zaraz wychodził Advanced Warfare, nie? W listopadzie. A my mieliśmy dalej 300 tysięcy graczy, tam 200, chyba 96 tysięcy na Xboxie. Dosłownie 2 lata po premierze, co nie? Gra jest stara i wciąż była tak, angażowało graczy i tak dalej. I to jest tylko jedna platforma, jeden tryb. Nie mówiąc o zombie, tak, nie mówiąc o PS3, o innej platformie i tak dalej. I o PC, co nie? A tutaj na PC, na Steamie mamy 126 tysięcy poprzez podzielenie wszystkich jakby trybów, co nie? MW2, MW3, M Warzone i tak dalej, co nie? Chore to jest. No mamy jeszcze Battle.neta, z czego niby na Battle.necie jest więcej. Nie wiem, jak to w sumie, no niby prawda, nie? Niby prawda, bo chodzi o to, że teraz dopiero kod wrócił na Steama, dopiero teraz od MW2, nie? O ile mi się, tak nie było go w ogóle na Steamie od 2017. Ostatni kod, który był na Steamie, był to, wiadomo, Ww2. I dopiero teraz, jak wyszedł w 2022 MW2, tak? Rok temu, to dopiero dodali na Steama i to teraz jakby znowu wychodzi wszystko na Steamie. Wcześniej musiałeś mieć Battle.net, tak? Czyli oddzielny launcher, gdzie tam miałeś wszystkie gry Activision, wiadomo, ich wszystkie gry dosłownie, te Hearthstone i tak dalej, co nie? Te wszystkie pierdoły Spyro, nie Spyro i kody, nie? Więc no, bo oni chcieli na swoją platformę wypuścić właśnie, pamiętam wtedy Black Ops 4, ponieważ uważali, że więcej kasy zarobią, no i mieli rację, co nie, no bo nie musieli, bo Steam im jakby ukradał im kasę, co nie, więc no teraz powrócili z powrotem do tego Steama, żeby to było bardziej obszerne, więc bym był w stanie uwierzyć, kończąc ten temat, że Battle.net ma więcej po prostu graczy na kodzie, co nie, graczy Warzone i tak dalej, gra więcej na Battle.necie. Nie wiem, to załóżmy, tam jest 120 tysięcy graczy, drugie tyle, albo, no nie mam pojęcia. Nie mam statystyki, jedyny Steam ma fajne statystyki, więc no to w ogóle można fajnie porównywać, jak te, które kody się utrzymują na Steamie i jak bardzo dużo mają, wiadomo, graczy na daną dobę, czy na dany tydzień, czy na dany miesiąc, gdzie w porównaniu do innych <laughs> kodów, które są nowe, tak? <laughs> Nie patrząc na ciebie, Vanguard, ma straszne chociażby oglądalności na Twitchu, czy też wyniki i tak dalej. Też jest fajne w ogóle, a propos tego Steama już kończąc, for real, to to, że dodali stare wszystkie kody, tak, które nie wyszły wtedy, teraz dodali dosłownie z powrotem wszystkie kody na Steamie. Czyli mówię tutaj Black Ops Cold War, tak, Modern Warfare 2019, bo tylko na Battle.necie było, tak jak wychodziło. Teraz na Steamie te wszystkie kody są poza jednym kodem, jedyny kod jaki nie jest, moi drodzy, na Steamie jest to Black Ops 4. Tak czy inaczej, <laughs> cofając się dalej, albo idąc do przodu. Proszę bardzo, oto obiecany screenshot, tak, 2014, dosłownie przed premierą Advanced Warfare miesiąc, czyli dosłownie 2 lata po Black Opsie, na Xboxie, na multiplayer było 300 tysięcy graczy. Na jednym trybie, na jednej platformie, tak? Chore. Chore. Tutaj Drifter jeszcze, narzucany tutaj youtuber, jeszcze wiadomo, <laughs> kiedyś, Black Ops 2 Current Player Count, czyli I'm Impressed, czyli teraz obecny liczba graczy, jestem, wiadomo, jestem pod wrażeniem, tak? Napisał, więc no.
Tak to ogólnie wygląda. Dobra, może przybliżmy się teraz naszych czasów, co będzie teraz się działo w kodzie MW3. No cóż, moi drodzy, nowy rok, jak to zwykle. I przechodzimy same shit, different year, nie? Jak to się mówi. Tak, 33 będzie to najbliższy update. Jeszcze będę coverował prawdopodobnie w widzie blog, chociaż nie mam pojęcia kiedy, no bo jak spojrzymy teraz na daty, to tak naprawdę 31 to jest niedziela, pierwszy to jest wiadomo poniedziałek, nowy rok i tak naprawdę we wtorek by musiał być jakiś blog, tak, bo ponieważ trzeciego wychodzi ogromny content i tym ogromnym contentem jest Magma, nowe camo, nowy tak jakby event, który będzie zawierał te camo, tak? Będziemy mieli także w bundle tam Horseman War, to jest to ultra skin, w bundlach, który pewnie będzie za ponad 100 zł, cool. Gdzie teraz za nawet połowę tego możesz kupić bardzo dużo gier na przecenie, czy na Steamie, czy na Epiku, co jest śmieszne. Będziemy także mieli no trzy nowe mapy, które już omawiałem w premierowym blogu sezonu pierwszego. Mapy do multiplayer w limitowanym trybie o nazwie Vortex, gdzie będziemy mieli Rayguna, zabij gościa, który jest Raygunem, aby mieć Rayguna, będzie to coś super fajnego oraz 15 nowych nagród. I w sumie szybko wam pokażę camo Magma, które wygląda pięknie. A oto tutaj skin Magma, proszę bardzo, tak się prezentuje, w sumie tu mamy nawet na artykule Detonated pokazane dosłownie, jak wygląda, tak wygląda, proszę, proszę bardzo. Tu mamy też tak ten nowy bundle, więc no tutaj ten się tu bardzo fajnie prezentuje skin moim zdaniem. Bardzo mi przypomina Camo Afterlife, tak, z Black Ops 2, tylko że wiadomo, w takiej formie czerwonej, nie? Nie takiej niebieskiej, bo to był taki niebieski skin. Też by był on Black Ops 4 powrócił, <laughs> więc tak to ogólnie będzie wyglądało. A więc ogólnie z grubsza no, takich informacji pokowerowaliśmy to chyba na razie na tyle. Także, no co, wiem, że dzisiaj taki trochę boomer byłem i tak dalej, bardziej pogadaliśmy o przyszłości niż o teraźniejszości, lecz czasem warto o tym pogadać, wiadomo, też mieliśmy te plotki Black Ops 2, ale no, kiedyś to było, teraz to nie jest. <laughs> Tak czy inaczej, dzięki za obejrzenie, że trwałeś do końca ten oto takiego małego, wiadomo, komentarza, czy to, wiadomo, sobie posłuchać swobodnie, czy coś, nie, przy grze, polecam, tak czy inaczej, dzięki za wszelkie subskrypcje, bardzo dzisiaj doceniam support i dajcie znać w sumie, bo będę robił podsumowanie tego roku 2023, co byście chcieli widzieć, jeżeli w ogóle jesteście zainteresowani, ja i tak robię zwykle te podsumowanie tego roku, zobaczymy, jak wyglądają nasze wszystkie statystyki i tak dalej. A propos właśnie tych statystyk, <laughs> jestem pod wrażeniem, ile tutaj osób się, wiadomo, no przepierniczyło i niektórzy zostali, niektórzy odeszli, jak to zwykle wygląda, wiadomo, na YouTubie, bo ciężko jest utrzymać odbiorców i tak dalej, co nie? Ale jestem pod wrażeniem, ile tutaj osób po prostu wbiło i chociażby nacisnęło przycisk subskrybuj, nie? Wiadomo, potem ich nie było czy coś, ale bardzo dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję tym osobom, co było, także mam nadzieję, że przyszłość wygląda dla nas pięknie. Tak czy inaczej, zostawcie już łapę w górę, nie przedłużając. No i co, życzę wam miłego dnia, udanego nowego roku. Mam nadzieję, że jakiś film się jeszcze pojawi przed nowym rokiem. Najlepiej taki jakiś film chilloutowy, relaksacyjny, niż takie, wiadomo, tutaj luźne komentarze. Tak czy inaczej, dziękuję bardzo, jak to zwykle. No i co? Do usłyszenia, na razie, Makler out.